Dlaczego nadal odrzucasz rękę Pana, która wyciągnięta jest do ciebie, aby cię ratować? Mówisz, dla mnie jest już za późno. Czyżby? Kto opowiedział ci to kłamstwo i dlaczego w nie uwierzyłeś? Chciałbym pokazać ci dziś, że czas łaski trwa nadal. Posłuchaj, oto Słowo Boże. Czytamy w drugim liście do Koryntian. W czasie łaski wysłuchałem cię, a w dniu zbawienia pomogłem ci. Oto teraz czas łaski. Oto teraz dzień zbawienia. Nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Możemy to zobaczyć, że nawet jeśli jesteś na łożu śmierci, nadal nie jest za późno. Czytamy w Ewangelii Łukasza o tym, jak Jezus był ukrzyżowany. A wraz z nim ukrzyżowanych było dwóch zbirów, łotrów, czy jak tam chcecie to nazwać. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc: czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas, co prawda sprawiedliwie, gdyż słuszną ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił i rzekł: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. I rzekł mu: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Nawet na krzyżu, w, przed samą śmiercią, jeden z tych, który się uniżył, ten, który przyznał się do winy, ten, który wziął winę na siebie, znalazł odpuszczenie, znalazł wybaczenie, znalazł zbawienie. Bo wiedział, że zbawienie jest w Jezusie Chrystusie i po prostu przyszedł do Niego, nie mogąc zrobić niczego innego. Uniżył się, przyznał do winy, wziął winę na siebie i błagał o wybaczenie i o łaskę. I to wystarczyło do tego, aby Jezus wybaczył mu i przyjął go do swojego królestwa. Dał mu wspaniałą obietnicę. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Czyż nie to chciałbyś usłyszeć? A ty twierdzisz, dla mnie jest za późno.
W piątej Księdze Mojżeszowej czytamy takie słowa. Gdy znajdziesz się w niedoli i spotka cię to wszystko u kresu dni, przyjacielu, czy ty nie jesteś w niedoli? Czy nie zgodzisz się ze mną, że mamy właśnie kres dni? Więc te słowa są skierowane do ciebie. Gdy znajdziesz się w niedoli i spotka cię to wszystko u kresu dni, nawrócisz się do Pana, swego Boga, i będziesz słuchał Jego głosu. Pan woła cię do siebie. On czeka na ciebie cierpliwie. A wiesz, dlaczego czeka? To zostało nam objawione w drugim liście Piotra. Jest napisane, dlaczego Bóg czeka. Słuchaj. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, że nadejdzie dzień sądu. Chociaż niektórzy uważają, że zwleka. Lecz okazuje cierpliwość względem was, względem ciebie, przyjacielu. Bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Bóg pragnie zobaczyć, jak przychodzisz do Niego w pokorze, jak przychodzisz do Niego i bierzesz w końcu winę na swoje barki. On pragnie zobaczyć, jak przychodzisz i pragniesz Mu zaufać, bo tylko w Nim jest prawdziwe zbawienie. On czeka na tą chwilę z cierpliwością, dlatego dzień sądu jeszcze nie nastał, bo ty masz szansę, bo On chce ci ją dać. Czy nadal będziesz odrzucał rękę, którą wyciąga do ciebie Bóg? Czy nadal chcesz gryźć tą rękę, która cię karmi? Przyjacielu, już dziś jest czas łaski. Upamiętaj się. Wyrzeknij się swoich grzechów. Zmień swoje życie. Przyjdź do Boga w pokucie, w pokorze i żałuj swoich grzechów przed Nim, a On przygarnie cię. A On da ci nowe życie. Życie, w którym będziesz mógł radować się z obecności Boga. Życie w Chrystusie Jezusie. Oczyszczony z wszelkiego grzechu, obmyty w świętej krwi, przyodziany w czystą szatę sprawiedliwości Chrystusa. Czyż nie tego pragniesz? Wszystko to jest dla ciebie dostępne już teraz. Nie odrzucaj ręki, którą wyciąga do ciebie Bóg. Niech was Bóg błogosławi.